Your quick prediction for the main event, Michał Materla versus Mamed Khalidov.
Yeah, it's a big fight, and Materla and Mamed, they are very strong guys, and they are very strong technical guys. So, but I think Mamed will win this fight. I think so.
Those guys are the diamonds of the European scene. I just can't say who's gonna win. I know it's gonna be a battle. I see it 5 rounds, all bloody up, messed, but I don't know who's gonna fucking win because they are beasts, man.
Myślę, że zawodnicy prezentują nam podobny poziom i zauważyć tutaj może przygotowanie fizyczne, kondycja, siła, także no, stawiałbym bardziej na Michała Materlę. Wiem, że te przygotowania miał, jeśli chodzi o tą fizyczną stronę, bardzo profesjonalne podszedł do tematu, także no, myślę, że tutaj minimalne i delikatne szanse ku Michałowi, nie?
Powiem tak może, że sercem jestem za Michałem, bo naprawdę w ostatniej walce z Tomkiem bardzo mi się podobał. Pokazał, że jest tytanem ciężkiej pracy, zresztą to było widać jakby dużo wcześniej też, tak? I myślę, że jeżeli będzie czujny, to wygra tą walkę na punkty. No ale tak jak mówią wszyscy, to każdy powtarza, że Mamed jest nieprzewidywalny i to może się zrobić tak i coś tego i go zaczaruje i może wygrać, ale powiedzmy, że ja jestem za tym 3 rundy i decyzja. A wtedy decyzja na rzecz Michała, o tak.
Powiem szczerze, że tak naprawdę myślałem tylko o swojej walce, tymi innymi troszeczkę mniej poświęcałem im czasu, ale tak na szybko, no po prostu trzymam kciuki za Michała i mam nadzieję, że wygra. Nie, może tak, nie jestem fanem specjalnym jednego ani drugiego, ale po prostu myślę, że no ma ten pas, to niech go obroni i tyle. No.
Ja bym stawiał bardziej na Michała Materlę. Tak, Mamed rok czasu nie trenował, miał bardzo poważną kontuzję, a Michał cały czas trenował, jeździł po różnych krajach, trenował z najlepszymi, więc ja stawiam na Michała. Myślę, że zapracował sobie na to zwycięstwo.
Ja gdybym Mamed nie był po kontuzji, bym na niego stawiał, ale że jest po takiej ciężkiej kontuzji jak kręgosłup, Materla jest w sztosie, jest cały czas w walkach, cały czas jest w przygotowaniu, więc no stawiam 50 na 50, choć może nawet trochę bardziej na Materlę ze względu na tę kontuzję Mameda.
Mamed Khalidov kontra Michał Materla w kilku zdaniach.
W jednym zdaniu może.
Może być w jednym, ale długim.
No to wygra. To wygra moim zdaniem zawodnik wygra, który będzie lepszy tego dnia.
To najgorsza odpowiedź dzisiaj.
Tak? Ale prawdziwa i szczera.
Dobrze, doceniam.
<laughs>
Według mnie, jeżeli walka faktycznie będzie trwała pewien dystans, no to Michał Materla zamęczy faktycznie, powinien zamęczyć Mameda. Jeżeli nie, no to ja widzę to w ten sposób, że Mamed po prostu znajdzie gdzieś tam lukę w obronie Michała i skończy to w pierwszej, najpóźniej w drugiej rundzie przez uderzenie.
No bardzo ciężko jest wytypować tą walkę. Myślę, że wyrównany pojedynek, obaj zawodnicy bardzo doświadczeni. Jeżeli miałabym postawić na kogoś, to <laughs> tak, to stawiam na Michała Materlę.
O que tem o cinturão, qual é o nome dele? O que já tem? O Mamed. Eu tô torcendo pro Mamed, eu acho que é ele. <laughs> Se bem que o outro é um lutador muito duro, um lutador muito completo, então é uma luta que eu quero estar sentado para assistir também.
<laughs> Kibicuję Mamedowi, ale wiem, że Michał również jest kompletnym zawodnikiem, jest bardzo mocnym zawodnikiem, dlatego to jest walka, którą chcę obejrzeć, usiąść i obejrzeć.
A nie wiem, teraz Mamed po kontuzji to jest ciężko powiedzieć, jakby nie była ta kontuzja przed tym, to bym też powiedział, że Mamed, nie?
Tak wiele osób mówi.
Liczę, że jest 50-50, ale myślę, że Mamed to zrobi.
No już powiedziałem, ja jestem za sportowym rozwiązaniem. Niech wygra po prostu lepszy, a kibicuję Michałowi. I nie ma dla mnie znaczenia po prostu.
Michał kibicuje Michałowi.
Niech wygra lepszy i koniec. Nie ma tutaj typowania. Niech wygra lepszy i...
Sprytnie, nie jestem usatysfakcjonowany. Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.
Jeżeli pierwsza, moim zdaniem dwie rundy wygra Mamed, trzecia może wygrać Materla. Jeżeli nie pójdzie do końca, do trzech rund nie dojdzie, to Mamed wygra przez knockout.
Okay, wydaje mi się, że dla Michała to jest najlepszy czas na taką walkę. Mamed długo nie walczył. Michał jest w sztosie, ma dobre pasmo zwycięstw. No ale Mamed to Mamed. <laughs> Więc zobaczymy, jak to będzie tak naprawdę. Nie podam wyniku, bo może się stać wszystko.